Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy. A Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Bardzo dziękuję za zaproszenie przez księdza Ronalda i za miłe przywitanie. Myślę, że ksiądz Ronald streścił ten treść tych rekolekcji, które chcę jakoś wygłosić, podzielić się z wami. Chciałem wam powiedzieć tak w ogóle, że bardzo mi się podoba wasz też kościół, naprawdę, i tutaj jest pięknie. Tak sobie pomyślałem, ponieważ jak Pan Bóg da, będziemy się spotykać przez te 3 dni, że chciałbym się podzielić tym, co jakoś przeżywam w tym adwencie. Jakoś Pan Bóg przemówił do mnie w tym adwencie, że ten czas oczekiwania ma dla mnie być jako zaproszeni jesteśmy, ja też widzę osobiście, do tego, żeby uczyć się wiary i żeby pogłębić swoją wiarę i żeby pogłębić pragnienie w ogóle wiary. Kiedyś biskup Przybylski dzielił się swoim doświadczeniem, to jest biskup pomocniczy w Częstochowie, i on kiedyś tam napisał w takim rozważaniu, że jak został wyświęcony, został młodym księdzem, gdzie był bardzo zdolny, więc po święceniach zaraz poszedł zapytać się takiego starszego księdza, zapytać się właśnie jakby, co jest najważniejsze w takiej pracy i byciu księdzem, żeby on nie stracił tej swojej świeżości bycia księdzem, żeby zawsze był dobrym księdzem. No i ten starszy kapłan powiedział mu: dbaj o to, żeby zawsze zachować wiarę. No i on tak mówi, że na początku się bardzo rozzłościł, no bo jak, on jest księdzem, jest wierzący, ale przecież myślał, że on mu powie: słuchaj, zawsze pamiętaj o studiach, słuchaj, pamiętaj zawsze o ludziach, słuchaj, pamiętaj o tym, że zawsze żeby pojechać na rekolekcję, albo pamiętaj o tym, żeby i tak dalej, i tak dalej. Jakby jakiś plan. Nie? On mówi, najważniejsze, żebyś był dobrym księdzem i żebyś miał w sobie świeżość, żebyś miał wiarę.
I myślę, że to jest jakby kluczowa sprawa, bo my jesteśmy, każdy z nas ma jakieś swoje zdolności, różne dary, przeżywa trudności, ale wszystko jest inaczej, jeżeli to przeżywamy razem z Bogiem. I właśnie w tym wszystkim, co doświadczamy, nie tracimy wiary i o to dbamy. Dzisiaj właśnie to słowo, które nam daje Ewangelia Mateusza, właśnie do nas jakby pyta się, czy my patrzymy z wiarą na rzeczywistość i czy w jakiś sposób właśnie widzimy pewne rzeczy i czy to jest tak, że oprócz naszego rozumu, doświadczenia, jakby chcemy prosić Boga, żeby pokazał nam, jak On to widzi. Czy patrzymy na to z wiarą, z Jezusem, czy tylko przez swoje emocje albo tylko przez swój rozum. O co chodzi? Kiedyś z naszymi braćmi pojechaliśmy na taką przechadzkę i wchodzimy do kościoła Franciszkanów, który właśnie był w stylu barokowym. I większość z nas patrzy na ten kościół, patrzyło i mówi: wow, co za piękny barok. Ładnie to było, jakiś taki drewniany, mówi, taki dobrze skrojony kościół i tak wszystko tam pasowało. I mówimy wow. A był jeden z braci, który miał takie bardzo techniczne nastawienie ma do życia i patrzy na ten kościół i mówi: ciekawe, jak on jest ogrzewany. Nie? On w ogóle nie widzi baroku. Dla niego główne pytanie to jest, jak on jest ogrzewany. I zobaczcie, że możemy patrzeć na pewne rzeczy, ale możemy widzieć co innego tak naprawdę. No słuchajcie, jakby no to wy doświadczacie to w małżeństwie, nie? Że jak różnie widzicie rzeczywistość, jak inaczej patrzy mężczyzna, inaczej kobieta. Ostatnio słyszałem taki kawał, właśnie to podzielę się, bo jak właśnie taka żona przychodzi z pracy zmęczona, zdenerwowana po wszystkim, po całym dniu, wchodzi do domu, tam mąż gdzieś sobie robi jakieś swoje rzeczy i tak mówi do męża, mówi w końcu taka, mówi, może byś się zapytał, jak się czuje. Mąż wtedy reaguje, nie? Jak się czujesz? A ona mówi, nie pytaj. I jakby całkowicie inaczej, nie? I bardzo mi się ostatnio podobało takie powiedzenie Chestertona, który powiedział, że spotkałem bardzo dużo, bardzo wiele małżeństw, które są szczęśliwe, ale nie spotkałem żadnego, które by miało zgodne charaktery. Myślę, że to jest bardzo prawdziwe, że tak bardzo w pewnym momencie odkrywamy, jak się różnimy i właśnie to jest cud sakramentu, że tacy jesteśmy w końcu prawdziwi, budujemy jakąś jedność i potrzebujemy jakby nawrócenia, żeby to wszystko spiąć. Czyli patrzymy na różne rzeczy i widzimy inaczej.
I teraz jest pytanie, słuchajcie, bo stan naszego umysłu i widzenia naprawdę pokazuje stan naszej duszy, to, co mamy w środku. I ojcowie pustyni mówili, od czego zależy to, co widzisz, od czego zależy to, na co patrzysz, że co w tym zobaczysz. I on mówi, i ojcowie pustyni mówili, znając naszą dobrze bardzo naturę i jak działa rozum, to nie jest tylko kwestia samej wiedzy, ale to, co widzisz, zależy od twoich pragnień i emocji. Bo zobaczcie, że jak patrzymy na człowieka, którego lubimy, jak patrzymy na człowieka, którego nie lubimy. Pomimo tego, że możemy mieć większą lub mniejszą wiedzę o nim. Jeżeli kogoś naprawdę lubisz, to wyolbrzymiasz jego dobroć i umniejszasz jego wady. Umniejszamy jego jakoś problemy. Jeżeli kogoś nie lubisz, nie lubimy, wyolbrzymiamy jego wady i zło, a wyolbrzymiamy, a umniejszamy jego dobroć. I problem polega na tym, w tym naszym widzeniu, rozumieniu, że możemy się tak zatrzymać i nie mieć oglądu całej rzeczywistości, że patrzymy bardzo jednostronnie i zaczynamy osądzać tylko z punktu widzenia, czy kogoś lubimy, czy kogoś kochamy lub kogoś nienawidzimy. I zobaczcie, jak to zależy, jak patrzymy jak patrzysz na swoją żonę albo patrzysz na swojego męża, jak patrzymy na swoich wrogów, sąsiadów, rodzinę, od tego, czy kogoś lubimy, czy nie lubimy, czy kogoś kochamy, czy nie kochamy. Zobaczcie, jak to widać bardzo mocno, jeżeli właśnie to wchodzi w jakieś podziały polityczne. Jakby jak patrzymy na kogoś, kogo cenimy, jak na kogoś, kto jest naszym przeciwnikiem. Nie? I ojcowie pustyni mówią właśnie, od tego zależy, czy dobrze widzisz, czy nie. Czy masz jakąś sobie miłość, prawdziwość w tym wszystkim i jakiś obiektywizm, czyli bierzesz wszystkie czynniki pod uwagę, żeby ocenić, osądzić i zrozumieć, czy tak naprawdę bierzesz tylko to, czy go lubisz, czy nie lubisz. I dzisiaj zobaczcie, że w Ewangelii Mateusza mamy właśnie ten moment, kiedy przychodzą niewidomi do Jezusa i właśnie proszą Go, żeby uzdrowił ich wzrok. I chciałbym się dzisiaj skupić na tym sensie duchowym, ponieważ spotkałem ludzi, którzy zostali też uzdrowieni właśnie po prostu z jakichś chorób oczu, tak dosłownie, fizycznie, dlatego że Jezus właśnie objawiał swoją moc. Ale chciałbym, żebyśmy przeszli tą drogę i zobaczyli, co nas zaślepia, jakby co nam daje Jezus, jakby co to znaczy patrzeć właśnie z wiarą. Bo zobaczmy, że oni nazywają Jezusa synem Dawida. Jakby odwołują się do jego tytułu, do obietnicy, że Bóg da potomka Dawidowi i też oni wiedzieli, mieli świadomość tego, kim był Dawid i w jaki sposób Bóg działał w Dawidzie. I pamiętamy, że on był kimś, kto był wybrany, ale jednocześnie był też człowiekiem, który był słaby i grzeszny.
I oni pamiętali o tym, że Bóg wpisał się właśnie w jego historię, ale człowieka, który jest grzeszny. Bo z jednej strony, zobaczcie, Bóg sprawił, że z pasterza stał się wojownikiem, z pasterza stał się królem. Także to jest człowiek, który tańczył przed Panem Bogiem i napisał psalmy. Ale jednocześnie zobaczcie, że Bóg powiedział mu, że nie dokończysz budowy świątyni, ponieważ masz krew na rękach. To był człowiek, który był brutalny. To jest człowiek, który musiał się mierzyć właśnie ze swoją brutalnością. Jednocześnie co, jakby pamiętacie, czym był Dawid w pewnym momencie zaślepiony, jakby co się stało? On w pewnym momencie wyszedł na dach swojego pałacu i zobaczył Batszebę. I wszyscy wiedzieli, że to jest król, którego zaślepiło pożądanie. Zaczął pragnąć kobiety i zobaczcie, jak to zmieniło jego rozumienie, jak zaślepiło jego rozum. Ponieważ zapragnął z nią, przespał się z nią, ona poczęła i potem pamiętamy, że zamiast wyznać ten grzech, zatrzymać to, jakby to pociągnęło dalej, chciał zataić ten grzech i doprowadził do śmierci niewinnego człowieka. I oni o tym pamiętali. Nie? Syn Dawida, czyli potomek obietnicy, a jednocześnie pamiętali, jak Bóg działał właśnie w życiu Dawida. I że co Dawid nie był w stanie zobaczyć swojego grzechu. Cały czas próbował go tuszować, cały czas próbował jakby kłamać albo mataczyć po to, żeby tak naprawdę nie przyznać się, że zrobił źle. Dlaczego? Ponieważ kochał samego siebie ponad Boga, ponad prawdę. Próbował siebie ochronić, ale w zły sposób, ponieważ to pogłębiało całą tragedię, destrukcję. I dlatego potem przychodzi do niego prorok Natan i mówi, opowiada przypowieść, gdzie w końcu Dawid zobaczył swój grzech. Nie? I zobaczył, że pożądanie go zaślepiło i doprowadziło do tego, że popełnił kolejne grzechy. I zobaczcie ten moment, kiedy dzisiaj Ewangelia nam mówi, że Jezus uzdrawia nasz umysł, uzdrawia nasz wzrok i widzenie, czy nasz umysł, to właśnie chce nam powiedzieć, że On jest tym, gdzie Jego światło, Jego potrzebujemy, żeby zobaczyć w prawdzie naszą rzeczywistość i prawdę o naszym sercu. Że tylko z kimś, kto nas kocha, możemy spojrzeć głęboko w swoje serce i też zmierzyć się z tym wszystkim, co jest trudne. Tam, gdzie jesteśmy ślepi, ponieważ chcemy być ślepi, ponieważ chcemy tylko widzieć to, co nam jakby pasuje. Ale żeby na przykład zobaczyć, że potrzebuję przebaczyć komuś, że potrzebuję zobaczyć, co jest, do kogo mam żal, albo ktoś może mieć do mnie żal, żeby to jakoś naprawić, potrzebuję Bożej łaski, żeby to zobaczyć. Kiedyś spotkałem młodego chłopaka, który opowiadał, który chciał właśnie do nas wstąpić i opowiadał swoją historię. I mówi tak, że On miał taką historię, że jakoś miał trudno w domu, potem, że mówi, potem opowiadał, że jakoś handlował narkotykami, jakby kradł, jakoś, to mówi tak, no strasznie jakby się posypał. I mówi, w jaki sposób zaczęło się jego nawrócenie. Nawrócenie jego zaczęło się w ten sposób, że był z dziewczyną wiele lat i potem się rozstali, nie miał z nią rok kontaktu i ona zadzwoniła do niego, że chciała się z nim porozmawiać. I on mówi, dobra, i okazało się, że słuchajcie, że nie wiedzieli o tym, mieszkali na jednej ulicy. I ona zaczęła z nim rozmawiać i okazało się, że ona potrzebowała, żeby komuś opowiedzieć to, ponieważ była z innym chłopakiem, który ją bardzo źle traktował. Zaczęła płakać w ogóle i opowiadać mu o tym, dzielić się tym. I on tak słucha ją, patrzy na nią i nagle sobie uświadamia, mówi bardzo ważną rzecz. Mówi tak, jeżeli ona cierpiała z powodu tego chłopaka, a ja byłem gorszy dla niej, to jak ona cierpiała z mojego powodu, nie? Jakby Bóg pozwolił mu zobaczyć prawdę o nim samym, o jego czynach, nie? I mówi, jakby to było początkiem do jakby tego, żeby zacząć prosić o Boga miłosierdzie i żeby iść drogą nawrócenia. I mówi, i pytam się, co się zmieniło i jak właśnie, mówię, zadośćuczyniłeś jakby swoim właśnie tym złym rzeczom. I on mówił, zrobiłem dwie rzeczy po tym, jak właśnie spotkał Jezusa. Po pierwsze mówi, że oddał pieniądze swojemu przyjacielowi, któremu wiele lat temu pożyczył pieniądze i oczywiście przyjaźń się skończyła, nie oddał mu tych pieniędzy. I ten przyjaciel już mówi, no to już koniec, nie? Znamy to ze swojego doświadczenia. I jak mu oddaje te pieniądze po wielu latach, on się pyta, dlaczego? On mówi, spotkałem Jezusa, nie? Spotkałem Jezusa. I mówi, że to, co zrobił dalej, to dla mnie jest po prostu niesamowite. Mówi, że zgłosił się do hurtowni, w której pracował i powiedział pani tak: proszę pani, ja wiele lat temu pracowałem u pani w hurtowni i okradałem panią. Chciałem powiedzieć, że tu są jakieś pieniądze jako zadośćuczynienie i chciałem przez jakiś czas popracować za darmo dla pani, żeby zadośćuczynić, nie? Ona po prostu się popłakała i mówi, ale jak to, nie? On mówi, no spotkałem Boga, nie? Spotkałem Jezusa. Jakby i z Jego mocą, miłością mogę spojrzeć teraz w prawdzie, w całości na moją historię i nie przestraszyć się mojego grzechu, tylko zobaczę, że z miłości mogę podjąć jakąś naprawę tego, nie? I mówię o tym, bo zobaczcie, że to jest pytanie dzisiaj, czy patrzymy z wiarą na rzeczywistość i czy patrzymy właśnie w pełni mamy ogląd rzeczywistości, czy kierujemy się tylko tym, kogo lubimy albo nie lubimy, albo czy tak naprawdę lubię samego siebie, więc muszę zadbać tylko o siebie, nie?
A Jezus mówi jakby to jest za mało, żebyś poznał prawdę, nie? I zobaczcie, że oni stają się widzącymi i co się stało? Jakby oni zaczynają się stać widzącymi, co to znaczy? To znaczy, że zobaczcie, że mają świadomość tego, że swoje widzenie i pełnię życia zawdzięczają Jezusowi, nie? I zaczynają o Nim mówić. Bo to, czy, zobaczcie, czy jakby kim jest Jezus w moim życiu, to jest pytanie, czy potrafię powiedzieć, czy potrafię wskazać na jakiś owoc w moim życiu, coś, co się wydarzyło, albo coś, co jest właśnie owocem, jakby, że to mówię, to jest Jezus, nie? To jest Bóg. Nie? I zobaczcie, jeżeli coś takiego mam, to będę on mówił o Nim, a nie o swojej biedzie, nie o swoich potrzebach tylko, czy o swoich różnych żalach. I dzisiaj ta Ewangelia pokazuje nam, że naprawdę z Jezusem nawet nasza grzeszność czy trudna historia nie jest straszna, ale Jezus chce uzdrowić nasze patrzenie, żebyśmy uczyli się właśnie patrzeć z wiarą. Ja mam ostatnio, to jest ostatnia rzecz, którą się chciałem z wami podzielić. To, co jakoś Pan Bóg mi przemówił do mnie, to ostatnio byłem na takich swoim czasie odpoczynku, modlitwy i właśnie pytałem się Pana Boga znowu jakby co dalej, nie? Jakby jak to sobie pewne rzeczy ułożyć, z pewnymi rzeczami sobie nie radzę, jest ich za dużo, albo właśnie czy jakby jaka jest moja misja, jakby jest moje miejsce, skoro to i tamto. Jakby miałem w sobie takie pytanie. I w pewnym momencie przyszła mi taka właśnie myśl, która myślę, że była dla mnie odpowiedzią, ponieważ zaczęło to mnie bardzo mocno ożywiać od wewnątrz, że przypomniała mi się ikona świętego Szarbela, którą właśnie mam. Kiedyś byliśmy z pielgrzymką z naszej parafii w Libanie. Nie wiem, czy pamiętacie, ponieważ święty Szarbel, ta ikona, która jest, on ma zamknięte oczy i on jest właśnie z tego zdjęcia, gdzie on się ukazał na zdjęciu, jak bracia mnisi robili z tego klasztoru, gdzie on mieszkał, gdzie był pochowany, robili zdjęcie swoje, to zobaczyli, że pojawiła się tam twarz właśnie mnicha i zidentyfikowali go jako właśnie świętego Szarbela. I zaczęli właśnie robić ikony właśnie w takim stylu. Co to znaczyło? Że on ma zamknięte oczy. Słuchajcie, on jakby nie widział. I to, co jakby do mnie przemówiło, że ja codziennie rano potrzebuję uświadomić sobie, że jestem jak ślepy i głuchy, który potrzebuje prosić Jezusa, żeby mi pomógł dobrze rozumieć rzeczywistość.
Żeby nie zniknęło mi to dobro, które dzisiaj Pan Bóg mi daje. Żebym nie poddał się swoim lękom, żebym nie poddał się swoim różnym ograniczeniom, tylko żebym też w tym wszystkim widział Jego obecność. Ale żeby to się wydarzyło, Bóg mówi mi codziennie z pokorą proś o to, żebym był przy Tobie. Bo zobaczcie, że jeżeli nie proszę, to potem coraz więcej głupot robię w ciągu dnia. Nie? I wtedy mówię, no nie, znowu zacząłem bez Boga, nie? Znowu zacząłem bez Boga. Znowu zacząłem na moich emocjach, nie? No nie, wstrzymaj się, nie? Jakby proszę Cię, Panie, daj mi wolność. I do tego was dzisiaj zachęcam, żeby zobaczyć właśnie, jak ja patrzę na rzeczywistość, jak ja patrzę i czy patrzę z wiarą, i czy widzę w sobie, że jestem jak ślepy i głuchy, który potrzebuje codziennie prosić Jezusa, żeby dał mi światło, żebym mógł dobrze wykorzystać ten dzień, który mam, żebym mógł dobrze wykorzystać te relacje, które mam, to życie, które mam, żebym nie tylko widział swoje lęki albo jakieś zło, tylko też żebym widział, że Bóg naprawdę jest dobry, jest. I że z Nim jakby wszystkie trudności mogę przeżyć dobrze. Właśnie Jezus jest, nie? I dlatego potrzebujemy tej wiary, żeby z Nim być w tym wszystkich, co doświadczamy każdego dnia.